Na początku miesiąca, drogi bliźniaku, zadbaj o swoją kondycję, gdyż teraz łatwo o podłamania i urazy. Udaj się na spacer bądź na solarium. Wygrzej się w promieniach słońca choćby sztucznego. Zapewniam, że mile się zrelaksujesz. Zalecany jest również masaż. Bliźnięta posiadające imiona na literę K, M, P, R, S teraz w sposób szczególny powinny zadbać o swoje zdrowie. Zalecana wizyta u stomatologa, z którą już tak długo zwlekasz, drogi bliźniaku. Szczególnie dobra passa trwa w życiu mężczyzn spod znaku bliźniąt, którzy prowadzą teraz swoją własną działalność gospodarczą. Drogi bliźniaku, kamieniem miesiąca dla Ciebie jest piryt, natomiast Twoją barwą pomarańczowy z domieszką indygo. Motto miesiąca brzmi: unikaj negatywnych i stale narzekających ludzi. Nie trwoń swojej energii na kontakty z nimi.